Siema widzowie. Dzisiaj będziemy grali w Stumble Guys. Jak widzicie, to jest konto beta i na razie po prostu na razie nie mam takiego dobrego konta, ale też jest git. Na przykład mam Golden Banana, Bad Baby Doll i tak dalej. Super Gala. Może sobie zagrajmy Hyper Dash. Albo dobra, zagrajmy sobie. Proszę was o lajka i subskrypcję. Jak chcecie, to możecie nawet dać komentarz. Najbardziej mi zależy na 5 subskrypcjach, bo tak to byś przez mojego kolegę będę miał nim tyle samo subów i bardzo bym prosił o subskrypcję. Dobra, jaka mapa? Cannon Clip. Jest clip. Jak widzicie, to słabe konto na razie, bo dopiero zacząłem, mam 5 koronek, więc dopiero jest początek mojej gry. W ogóle nie ma już tego darmowego dzisiaj tego kręcenia. A chciałem bardzo bym mieć jeszcze. Żetony by się przydały. Mogę tego nie przejść, ale hop, hop i jest, przechodzimy. O, ile osób. O, jakiś specjal gra, ale dobra. O Jezu, jak mi ping skoczył. Dobra, mamy i jaka mapa? O, Lost Temple. Bardzo fajna mapa, lubię ją. <clears throat> Jakbyście chcieli więcej odcinków, to piszcie w komentarzach. Z bety. Mogę nawet codziennie nagrywać, jak chcecie. Czasami będą jakieś tam przerwy. Ale to trochę przez naukę, więc ojojoj. Więc się nie martwcie, to tylko chwilowe przerwy będą. Dwudniowe, może jedno. Nie wiem, zobaczę. Nie mam tak czasu ciągle nagrywać. Oj, oj, oj. Oj, spokojnie. Ops. No dobra. Hops, hops. Oj, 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 oj. Aj, ale błąd. Ale błądzik. No dobra, ja sobie to na luzie muszę przejść.
Jest, dobra, przechodzimy na luzie. Jako pierwsza osoba. Może jakiś tydzień będę grał specjalny odcinek z kolegą. Nie wiadomo. Możliwe, że tak. O Jezu, jakie bociki. Jej. Może po tej rundce zagramy sobie specjalem. Zobaczymy, da się. Oj, co się dzieje, no? Ej, jakie boty, no serio, nie chcę się na nich czekać. No przechodźcie. Dobra, jeszcze jedna osoba, proszę was. Oj. Idź! No nie gadaj. Uff, w końcu. Tutaj byście chcieli, żebym nagrywał dla was FIFA albo Minecrafta, to po prostu napiszcie w komentarzach i będę to robił. Proszę, coś nie spadnie. O, Jungle. Filmy tak będą 10-15 minut trwały, żeby nie za długo. Może też będą po pół godziny, 30 minut, zobaczymy, jak się wyrobimy. Czasami mogą być pół godziny, <clears throat> ale zobaczymy. Najważniejsze dla mnie, żebyście mieli fajną rozgrywkę. Czy rozrywkę. Jaką rozgrywkę? Rozrywkę. Hop. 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 Hops. Ktoś mnie tam goni, widziałem. Hop. I git. Przechodzimy. A daleko był. <clears throat> Koronka, jej, jupi, jej. Jakbyście chcieli
1,5%. Pomagam
ze mną grać, to proszę napisać w komentarzach, was dodam do znajomych i będziemy sobie grali.
Pisz KRS 0000 350.
Czekajcie. Kogo by tu wybrać? A wybierzmy sobie... O, weźmy sobie go. Ale fajny. O, mamy to.
1,5%
Czekajcie, bo mam reklamę.
Pomagać.
Wpisz KRS.
Dobra, jest. O. Muszę mega specjala tego. No to jest kapibara. Chciałabym tego kapibara, szczerze. Dobra. Zagrajmy sobie jeszcze raz, ale patrzcie, jakie on ma fajne łapki. Czy łapki, no. Jaka jest wasza ulubiona mapa? Napiszcie w komentarzu, bo moja to jest Block Dash. Niby mają go dodać trudniejszego, ale nie wiem, czy to się stanie. O, telefon. <clears throat> Chcę dobić 1000 subów. Jak zabiję 1000 subów, będę dumny z siebie. Bym was o to też prosił bardzo. Daj mi o 10, poproszę. Ops, na luzie, daj te boty. Aj, o nie, trafiłem, ale nie dla tego. Hops. Hops, hops, hops. Ej, jo, co? Widzieliście to? No nie. Padłem. Bo też chcę odkrywać, a nie cały czas tylko stać przy nich. No idź. Oj, jest. Hops, hops, hops. Będzie tego odcinka. Wyszłem poza mapę. Wyszłem poza metę. Jezu, nie wytrzymam z tymi botami. O, idzie. Widzicie, to jest takie duże. Jezu, to jest tłucze. Jakbyście chcieli też, ja gram z kolegami w piłę, to albo w Brawl Starsa możemy zagrać, jak chcecie. O 9 osób tylko. Oj, oj, oj. Dobra, możemy pograć, też mogę was dodać do znajomych, jak chcecie. O, mam 16% i tak do 10% będę musiał kończyć. O, Rush Hour. Bardzo lubię tę mapę. Bolbas też, ale blok też najbardziej lubię stąd. Map. Hops, hop. Trzeba było długo czekać, ale dobra. I jedna osoba odpadła, więc teraz jest finał. A Block Dash zagrał sobie z botami.
O, Brander. Chciałbym to w ogóle wziąć. Tylko że boję się tych botów. To już nie są takie boty. Oj, to już sobie wygrałem chyba. No chyba sobie nie wygrałam tego. Ale... Hops, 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 hops. Ale tutaj widos. To ładnie poszło. Bierzemy. I... Jest. Mamy to. I zostawi tyle. Jakie on ma pozury. Aha, przestrasza mnie to. Ojej, kolejna reklama. Zobaczmy, co jest jeszcze. O, dobra, lecimy dalej. Dostosuj. Weźmiemy jakiegoś specjalna. No albo dobra, weź sobie. Nie grałem. No, to jest Ohio? Mogę to Ohio. W ogóle za darmo, znaczy nie, bo było to, wiecie, ta mapeczka taka, co było ten, T, N, E, T. No, było to za darmo, jak było ten. A te mapki, co było Laser Dash i koło tego było to było za siódmy poziom, znaczy za szósty chyba już. Oj, oho, co to było? Hops. Hops, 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 hops. Hops. Jak chcecie więcej odcinków ze Stumble Guys, to bardzo proszę pisać.
Chciałbym pobić już tego Freeza, Blowka, ale wiem, że to mi się nie uda. Każdy by chciał mieć milion subów, kto by nie chciał mieć. Oj, oj, odpadnę? No i odpadłem. Jak widzieliście, odpadłem. Może jakiś turniej? A, na becie nie ma turnieju, dobra. Co by tu porobić? Znajomi? Dobra, nie ma. Dobra, trzeba tylko... Dobra, zagrajmy. Tutaj będziemy tak kończyć ten film, bo jeszcze muszę podładować telefon i nie mogę tak dłużej już. No i zobaczymy jak o, Icy Heights. Dobra, lecimy. Aj, nie wyszedł. Ho! Teraz się muszę skupić, żeby to przejść w ogóle. Lubicie piłkę nożną? To jak lubicie, dajcie łapkę w górę, będę wiedział, ilu was jest. Hop. Hop. I jest git. Aj. Hops, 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 hops. Hop, hop. Aha. Chciałem się pobawić. No czemu to nie działa? I siu. Przechodzimy. Aj, te boty denerwują, tak trzeba na nich długo czekać. O 13 osób. No i dać 14. O, dobra. Szybko poszło.
O nie, źle przeszłem. Hop. Wow, widzieliście, jak było blisko. W ogóle na becie mam też dwa specjale, 11 legend i 105 koronek. A znaczy 107, przepraszam. To jest po prostu beta i dopiero zaczynam. Hops, hops. Och. To chyba wiecie, że jestem bot, no bo trochę nie kokrzę tak na 105 koronek. Wow, jest, mamy to. No. O nie. Jest. Jasna. Się. Trzeba uważać. O. Oj, John. Oj, koniec. Ostatni finał. Może to będzie Block Dash, oby to był Block Dash. No Hot Wheels Hustle. Oj, co się... Gdzie? Co? A, kamerki nie odwróciłem. Hops. Hops jest. Hops. Oj, boję się tego gościa, on jest dobry nawet. Oj, wyprzedził. Gonimy go. Ale on jest dobry. O, udało się, co? Co? Co się stało? Jak ja? Wow. Dobrze, widzowie, tą oto grą kończymy. Widzimy się... Oj, oj, reklama. Widzimy się jakieś 2 dni, może dzień. Dobra, pa.